Like a Hellcat.
Cześć, dzisiaj wam pokażę 5 najgorszych gier, 5 najgorszych podróbek Battle Royale, które znalazłem w sklepie i mi się nie podobają. Pierwsza to jest Creative Destruction, teraz wam pokazuję. Ta. Po grafice widać, że to jest podróbka. Ale może nie jest najgłupsze, dlatego jest na pierwszym miejscu. Zaczynam od najlepszego do najgorszego. No i tak. No i pokażę wam gameplay. To pominę. W sumie nie. Tutaj są jakieś dziwne rzeczy. O, jestem ja. Jeżeli jakaś tutaj była ulubiona wasza gra, to się nie obraźcie, ale to tylko według mnie. Każdy ma swoje zdanie. No. Ale polećmy na sam początek. Postaram się nie zginąć jak najszybciej. <clears throat> Grałem już raz w tą grę, reszta nie będzie jeszcze testowana, więc spokojnie. O skrzynka. Tak, wiem, jestem niemądry, że poleciałam na sam początek. Dlatego, że to jest skrzynka. O, skrzynka. Dwie skrzynki. AK3. Nie. A tak, tak. Postaram się to wygrać. No, to ja włączę nagrywanie, kiedy będzie się działo coś ciekawego. Dobra, właśnie dostałem, mam 2 HP i mam jednego fraga. Tak, postaram się teraz uchwycić momenty, kiedy ginę. Tak. 53 dopiero tylko. Nas to było na dachu, co nie? Oni też pewnie zabrali. Ale to jest skrzynka. Na samym dachu. Jest tu. W tym. Tak, w tym.
Tak. I jest tutaj automatyczne budowanie bazy. Może to pomóc dla niektórych. To wyrzucę, a wezmę to. Nie wiem nawet po co tam to jest. Może jest przydatne, ale ja tej nie chcę. Nie podoba mi się. No. <clears throat> Później na koniec wam powiem. No ta gra się, może nawet teraz. Ta gra się nazywa Creative Destruction. No jak widzicie, o co tu polega. To co to? Low. Czyli była skrzynka. Na mapie tam u góry widzę. Czyli nie na tym, tylko nie na mapie, tylko u góry mam takie coś. O właśnie, miałem jeszcze pokazać, że tutaj jest lód i z lodu po lodzie bardzo wolno się chodzi. O, po lodzie bardzo wolno się chodzi. Odskoczę, wezmę deskę. No i bardzo szybko. Taka ciekawostka, zaraz odkryłem dopiero. No jeżeli wiadomo na to, to od razu się zatrzymam. No, więc taka ciekawostka, co dopiero teraz odkryłem w tej grze. Dobra. Może dzisiaj, czyli 25 będzie live. Ale jeszcze nie jestem pewien, ale chyba będzie jednak. Jest krynka, tam jest typ. Tam jest typ. O Jezu, ale to jest niecelna broń. Czemu? O, jest automatyczne budowanie. Zbudowałem, patrz, jaką bazę. Tak, idziemy do kolejnej. Tak, kolejna gra nazywa się Rocket Royale. No, free chest. Otwórzmy. Nie wiem, ona nie jest zbyt fajna. Chyba kiedyś w nią grałem. Część jakieś. Nie wiem, o co chodzi. Chyba kiedyś w nią grałem, ale nie jestem pewien, czy nie będę nic w tej grze kupił. Battle. Dobra, sprawdźmy. No dobra, fajnie. Chcę się to budować. Teraz to jest druga najlepsza. Moim zdaniem. No i to gra nazywa się Rocket Royale. To mi było. Tak, grałem to kiedyś. O Jezu, to jest takie... To jest niefajna gra. Widać od razu, co nie. Auto, a trudno będzie tutaj przetrwać. Jeżeli będziemy mieli pierwsze miejsce, to... Co to jest? Co taka flaga?
Ja chcę go do partii. O, mam go w partii. O co chodzi? No.
3, 2, 1.
Co? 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 Jak tu się strzela? Halo, pomocy. No, o, jest. Zero amunicji. To jest mój typek. Siema, typ. No, jesteś ze mną, tak? Nie wiem, nie rozumiem tej gry. Da się tutaj budować, co zauważyłem. Ale ta gra nie powinna... Znaczy, no, mogłaby być na tym drugim miejscu. Przynajmniej nie jest taka straszna do tamtych innych. Spokojnie, to nie są podróbki Fortnite, więc to są Battle Royale. Takie słabe gry Battle Royale. No nie. No. Tak. Widać, że ta gra no jest taka troszkę nienormalna. O, tu się da... Co to jest za budowanie? Halo? Co to jest za budowanie? Ja się pytam. Wyłącz to. Nie. Typy, typy, typy. Jakie ja mam w tej grze? Target is to farm. No. To świetnie. On się potrafi budować. Też tak chcę. Też. Tak chcę. To zginiesz. Tak, jeszcze przeładowywać muszę. Co on pije? Nie wolno na mojej tutaj pić. Zginąłem na serio. Dobra. Idziemy do kolejnej gry. No, na trzecim miejscu znajduje się gra Battle Royale FPS, coś takiego. Gra tutaj prezentuje się nawet ładnie z lobby. <clears throat> Ale sprawdźmy, co tu jest. Cofam te słowa. Po tej grafice minecraftowej, coś takim w tym stylu. I po tym tańcu to wnikam, że ta gra pewnie nie będzie miła. Są dwa typy. Co? Dobra, zobaczmy, czy uda mi się wygrać z tym jednym typem. Jak myślicie, uda mi się wygrać? Dam wam ankietę może, ale wątpię. To wygram z tą typek, na serio. Będę miał pierwszego wina w tej grze, wiesz? Typie? Nie lubi mnie.
No. Tak, no to ja chyba tu idę. Nie ruś, nie. Starting. Dwa typy, no co? Ta gra nie ma sensu. Czyli widać, że ta gra nie jest zbyt... Co to za nielegalny helikopter? On tam poleciał. No to ja polecę tu gdzieś. On ze mną wyleciał. Czy on właśnie ze mną wyleciał? Patrzcie, on wyleciał ze mną. A kto? Co ja tu da się kierować autami? Co ja... Tu się da kierować autami? Tu się da... No... Zawsze coś. Dziękuję za mojego... Co? Co? Jeszcze jeden typ jest? Dobra, jadę sobie moim autem. Czy znowu muszę się do niego włamywać i dopiero co z niego wysiadłem. Już dopiero co się... Co jest? Nie mogę się do własnego auta włamać. Ta gra jest najlepsza, co ja... Nie mogę się włamać do własnego auta. No już mogę. Dziękuję. O Jezu. Dobra. No zobaczmy, co jeszcze mnie tutaj czeka. Czy czymś się zaskoczę? Czy może... Co to jest za broń? Nielegalna. Jakaś łopata. <gasps> Mam łopatę. Coś takiego. Rozumiecie? Mam łopatę. Pana łopatkę. Co chodzi? Kliknąłem coś. Rzut przywołałem sobie. Jakiś taki, o. <gasps> Błonie. Błonie mam. Tak, patelnię chcę. Chcę patelnię. No i patrzcie, jestem po prostu już kozacki w tą grę. Mnie nikt nie pokona. Zgadzacie się? Nie. Tyk. Pitolet. Taki stary trochę. No, to jest taka strefa czy coś takiego. Bo nie wiem, czy ja w ogóle tutaj w tej grze zginę. Tam jest czołg, czy mi się zdaje? Uuu, kew. Tarcza. Jak tutaj jest strefa, to ja nawet nie wiem. Jest strefa, patrzcie. Jest strefa. To jeszcze.
Co to było za snajperka? A chcę tam tę snajperkę. Zniknęła mi. Dobra, włamuję się do mojego czołga. Strefa jest koło mnie. Włam się. Nie, co to jest za strefa nielegalna? To jest nielegalna strefa mnie bije, nie wiem, o co chodzi. A ile mi zadaje ta strefa? Halo, strefa. W aucie mi w ogóle coś zadasz? Jak wyjdę? Au, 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 włamuj się, włamuj się, włamuj się, włamuj się, ała. Proszę, nie, tylko nie. Jest. Dobra, auto traciło tylko HP, spokojnie. Tam jest. Tam jest typek. No to był pistolet tylko? Nie, przecież tutaj biegał. No jak nie? Tu przecież ty biegał. Czy to na serio był tylko pistolet? Czy aż pistolet? Bo już sam nie wiem. Tu ktoś przywołał rzuta. Chyba. Nie. Ta gra zasługuje jednak na trzecie miejsce. Nawet nie mniejsze. Bo są auto. Jak są auto, no to spokojnie można go na trzecim. Odejdź ode mnie. Strefa. No nie, ja już zginąłem. Ten typ będzie miał pierwsze miejsce. Ja chciałem mieć pierwsze miejsce. No skręcaj tam, autek. Jak to auto jak ten czołg wybuchnie. Tam jest typ, tam jest typ, tam jest typ, tam jest typ. Czy będę miał killa? W głowę, tak, w głowę. Najlepiej celować w głowę. Patrzcie, wygrałem. Wygrałem. Ta gra jest po prostu przeprosta. No. To idziemy do miejsca czwartego. Na miejscu czwartym znajduje się Dinos Royale. Uuu, nawet samo mi dało nazwę. Chyba znają moją nazwę. No, ma wulkan. Nie wiem, ta gra jest podobna do Battlelands Royale. To sam wulkan. O co? No dobra, ale o co w tym chodzi? Ja tak nie w temacie. Mogę tu coś niszczyć? Nie wiem. Takie coś? Mam kilofon? Nie. O nie, on wziął dinozaura. Zostaw dinozaura. Zostaw mnie. No, to też jest takiego dinozaura. <gasps> Broń.
Tam był typek. No, dinożar. No chodź tu, typ. Zginie. Fraga mam. Mam fraga. Nie, ta broń jest najlepsza. Zostawcie mi ją. Nie, to była jakaś siekierka. W środku coś jest. Co to? Amunicja? O, 15 minut już filmu. Nie, po co ja strzelam? W tym domku, proszę. Chcę dinozaura. O, dinozaur. Dawaj. Cyk, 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 cyk. Jak się z niego schodzi? Tak? No to jest granatnik. No, to ja idę na dinozaura. Tak. Tu się dobić dinozaurem. Chodź tu. No. Przejdę tędy? Nie. Drugi frag. No chodź tu. Typie. Dobra, typie. Ten T-Rex jest najlepszy. Dobra, mam. Chodź, dinozaurę. Ile mam fragów? Nie da się sprawdzić? Dobra, zabiję go. Będę miał wina? Tak, tak, tak. Jest, mam wina.
Dobra, i jeszcze jedna gra została. Nie wiem, czy ta gra powinna być na czwartym miejscu, ale dobra, idziemy do miejsca piątego, czyli ostatniego. A ostatnią grą jest Pixel Battle Royale. Spróbujmy zagrać. Nie wiem, czy mi się uda coś wygrać, ale spróbujmy. Co, już widzę to. Ta gra powinna być właśnie na ostatnim miejscu, bo to jest taki już typowy Minecraft. Można tu chociaż jakoś biec. Tak po prostu biec, a można biec. Dziękuję. Dobra. Dobra. Nie wiem, czy ta gra w ogóle powinna być na liście. Jeżeli to wygram, może być na liście. Jeżeli łatwo wygram, to nie może być. To nie <laughs> powinno być nawet na liście. W żadną, oprócz Creative Destruction, w żadną z tych gier jeszcze nie grałem. Chyba że w inną jeszcze grałem kiedyś. Wiem, że na pewno grałem z jedną z tamtych kiedyś. Ale to kiedyś. No. Samolotem tak jak w PUBG. Tylko czemu stąd nie wypadamy? O, to jest pytanie. Dobra. Jestem po krótkiej przerwie. Wyskakujemy. Wylądujemy tutaj.
Nie, nie padało.
O, pompa. Wow. Mam pierwszą broń.
Ja znalazłam taką fajną stronę.
Co to? Kolejna pompa. Dobra, pójdźmy do góry, bo tam była jeszcze inna drabina. Z tego co widziałem. Chodź na odległość.
Taką fajną, śmieszną.
<gasps> Sześć.
Śmiesznego.
Co? Pierwszy frag. Taki łatwy. Dosyć.
Patrzcie tu.
Tam był typek. Widziałem to.
Chwila.
Daj, tak, daj tą broń. Typie, stój. No on co on tak chodzi tak szybko?
Jest. Jest tutaj akacz. Jest, no i akacz. Poprosiłbym apteczkę. Za 9 żyjących i 2 fragi. Czyli tak jakby będzie to bardzo szybki win. <laughs> Nie mówiąc. Autoatak? Można to wyłączyć jakoś? Co to ja... Może bez tego sobie pogram, bo z tamtym było gorzej. Ha. Czyli też taki tank, ja mogę sobie tak fajnie strzelać. To może już zostać ten autoatak. W sumie nie, bo... Nie no, nie. Nie.
Gdzie tu jest ta zimno? To jest okno to jest zamknięte?
Tutaj o.
Masz tu zamknięte okno?
Dobra, muszę mieć chwilową przerwę znowu. <laughs> Niestety. Ej, jakaś fajna broń. Da się z niej celować? Nie, nie da się. No nie, tam jest strefa nowa. Typek. Idę po niego. Jakoś się nie boję. On będzie pewnie prosty. Jak ja tego nie wygram, to to chyba jest niemożliwe. Tam jest typek. Co on zrobić? Autoatak. Nie! No dobra, to by byłby koniec odcinka. Żegnam się z wami, no i cześć!